Dzień dobry, witam Was wszystkich, moi kochani. E, dzisiaj odcinek drugi. Wczoraj właściwie był dzień zero, więc prolog, e, można powiedzieć, więc właściwie dzisiaj powinien być odcinek pierwszy, ponieważ dzień pierwszy. No to czytam. Życie bez papierosów jest cudne i tego się trzymam. Z tym optymistycznym hasłem w głowie przetrwałam dzień, choć łatwo nie było. No bo wszystko, co do tej pory zwykle robiłam, przeplatane było konkretem. Po powrocie z porannego marszu papieros. Po śniadaniu papieros. Godzinę później też papieros. Kawa w południe z dwa, trzy papierosy. Przed obiadem, po obiedzie, godzinę później i tak dalej, i tak dalej. Papieros wyznaczał mój rytm życia, więc zabierając sobie palenie, zdemolowałam go całkowicie. Co rusz łapałam się na tym, że sięgam do papierośnicy, a tam pustka. Ale że wzrok przyciągała, podjęłam kolejną ważną decyzję. Wszystkie akcesoria do robienia papierosów miałam w takim fajnym pudełku z napisem Pierwsza pomoc, zaopatrzenie awaryjne. Złapałam za nie i wyrzuciłam do śmieci wszystkie skarby. Maszynkę do rolowania, zapas filtrów, bletki, no i moją papierośnicę także. E, zapalniczki zostawiłam jako stara harcerka. Pudełko umyłam i obsikałam perfumami, żeby już nie dawało nikotyną, i włożyłam do niego pieniądze. Tyle, ile wydałabym przez tydzień na palenie. No, jakąś motywację muszę mieć, prawda? No i nieźle było, muszę przyznać. A, zjadłam całe pudełko ptasiego mleczka, ale to wina mojego współlokatora. Przypomniało mu się, że ostatnio zapomniałam kupić kokosowe, a był w polskim sklepie, to kupił. A gdyby nie kupił, to bym nie zjadła, czyli że to jego wina, nie moja. Logiczne, prawda? E, no, a, plasterki nikotynowe przyszły. Mogę jutro zacząć już je używać. No, to tyle na dziś. Ciąg dalszy nastąpi najprawdopodobniej jutro. A tak w ogóle to dziś mój trzynasty dzień. Pa!